Cześć! Witam ponownie na kanale Waniliowe Książki. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją Wakacji pod morzem, to znaczy jeszcze ich nawet nie zaczęłam czytać, dopiero je odebrałam z Empiku i popatrzcie w ogóle, jakie to jest cudowne. Jeszcze tak pięknych brzegów nie widziałam. Jeśli chodzi o twórczość Marty Bijan, to Muchomory w cukrze nie zrobiły na mnie nie wiadomo jakiego wrażenia. Lekko mnie zawiodły, ale już przy nocnych godzinach poczułam ten progres, jaki Marta zrobiła przez ten rok, czy ile tam minęło, nie pamiętam, ile minęło od Muchomorów w cukrze do nocnych godzin, ale to nie jest tutaj istotne, po prostu zrobiła wielki progres i już nocne godziny uwielbiam i dlatego nie mogłam się doczekać wakacji pod morzem. Jutro mają swoją premierę, tak mi się wydaje, albo pojutrze. Mamy dwudziestego dziewiątego dzisiaj em, lipca, więc zabieram się za chwilę za czytanie. Aktualnie czytam również Zanim dojrzeją granaty. Czytałam to już, chyba nawet w zeszłym roku, ale ostatnio sobie przypomniałam o tej książce, widząc ją na moich półkach i stwierdziłam, że w sumie to nic z niej nie pamiętam, a chciałabym sobie odświeżyć tę historię, więc czytam to na nowo. Czytam również Ciszę. Zapomniałam autora, ale to są takie dywagacje na temat właśnie tego, jak cisza jest istotna w tych czasach i jak osiągnąć taki stan ciszy, który naprawdę pozwoli nam się zrelaksować. Ale dla Marty Bijan i dla tej książki totalnie tamte odstawiam na razie i teraz jestem tylko i wyłącznie dla Wakacji pod morzem. Cały ten dzisiejszy film będzie tak naprawdę jedną wielką recenzją. Po prostu co jakiś czas będę do Was wracać z update'ami i moimi spostrzeżeniami i wrażeniami na temat tej książki. Tak więc, nie przedłużając dłużej, zapraszam. Jestem dopiero na dwudziestej piątej stronie, a już czuję to takie budowanie napięcia. Główna bohaterka, Leo, idzie do swojej mamy do szpitala. Jej mama znajduje się w stanie śpiączki i mówi jej o tym, że na drugi dzień jadą z bratem do hotelu Bursztyn, do dawnych znajomych, bo oni jeździli bardzo często kiedyś, jak byli młodsi, ze swoją mamą właśnie do tej miejscowości nad morzem. Ich mama nie pozwalała im spać w tym hotelu Bursztyn nigdy. A oni właśnie teraz jadą do tego hotelu. I gdy ona mówi o tym swojej mamie, to jej się podnosi ciśnienie. To wprawia czytelnika w taki stan, że tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest tylko przypadek, czy może faktycznie coś tam na nich złego czeka i może ich mama wie o jakichś negatywnych działaniach chociażby tych właścicieli hotelu, bądź jakaś przeszłość może daje jej o sobie znać, przypomina sobie o czymś, co się wydarzyło kiedyś, jakiegoś strasznego, a ukrywała tę tajemnicę przed swoimi dziećmi, nie wiem, ale jak na razie jestem bardzo zaintrygowana. Czuję, że to zmierza do dosyć brutalnego finału, w sumie jak w każdej książce Marty. Jestem na to przygotowana i również tego tutaj oczekuję, bo ja bardzo lubię w książkach coś takiego, kiedy zakończenia nie są do końca kolorowe, mogą być nawet szare. W sumie już te kolorowe zakończenia to chyba normalne, że mi się nieco znudziły, kiedy przeczytałam tyle książek w swoim życiu. Bardzo fajne jest to, że te zakończenia jednak bywają albo czarne, albo właśnie szare, więc idę czytać dalej, bo jestem bardzo zaciekawiona. Jeszcze się z Wami podzielę takim moim małym spostrzeżeniem dotyczącym tego początku książki, mianowicie powód tego, dlaczego w ogóle ich matka leży w tej śpiączce, nie został jeszcze podany, a zazwyczaj gdy coś takiego nie ma znaczenia dla fabuły, to jest podawane od razu i jeśli zostaje po raz pierwszy wspomniane o tym, że na przykład ktoś właśnie leży w śpiączce, no to za moment jest poświęcony temu akapit i jest tam napisane, jak to się stało, że ta osoba się w ogóle znalazła w śpiączce i jakoś mi się to tak po prostu kojarzy, że jak ten powód nie jest podany od razu, tylko to jest tak owiane taką tajemnicą, no to że będzie miało po prostu jakieś głębsze znaczenie później na sam koniec, dlatego to też jest kolejny element, który mnie bardzo zaciekawił w tej książce i który się składa na, te, na ten ogół po prostu tych czynników, które sprawiają, że ja chcę czytać tę książkę dalej.
W tej książce robi się coraz dziwniej. Przed chwilą przeczytałam dwie naprawdę bardzo dziwne sceny, na przykład mm, scena z tym banknotem i z tym napisem ostrzeżenia na nim, albo to, jak staruszka biega sprintem po korytarzu hotelowym, wydając z siebie jakieś dziwne dźwięki. Ta atmosfera jest taka jakaś parna, lepka, tajemnicza. Coś takiego, że czytelnik czuje, że coś mu dmucha na kark, ale jeszcze tak naprawdę nie wie co i stara się być czujny, ale mi się wydaje, że w pewnym momencie Marta tak doskonale uśpi czujność, że to nagle w nas tak uderzy, że się prawie człowiek nie pozbiera, ale to są na razie tylko moje takie spekulacje, więc no nie wiem, jak to finalnie będzie wyglądało, czy rzeczywiście ta czujność zostanie uspana, no ale czuję, że takie wstawki w tym momencie są celowe, że właśnie tutaj się niby coś dzieje, a za chwilę przez jakiś czas będzie spokojnie, niby będą jakieś wytłumaczenia na te różne sytuacje, a nagle nas wbije w fotel i tak, więc idę czytać dalej, bo jestem jeszcze bardziej zaciekawiona niż w poprzednich update'ach, więc po prostu muszę czytać to dalej.
Przychodzę do Was z kolejnym update'em. Zostało mi jakieś sześćdziesiąt stron do końca tej książki i na ten moment jestem w stanie stwierdzić, że ten oniryzm w tej książce został bardzo dobrze wyeksponowany. Tak naprawdę spodziewałam się, że będą się tutaj działy rzeczy, które w rzeczywistości nie mają racji bytu z reguły.
Jednak widziałam już kilka osób narzekających na to, że właśnie to się okazało paranormalne, dzieją się rzeczy absurdalne, no ale przecież tym się charakteryzują tak naprawdę książki Marty i również ten gatunek, bo sama mówiła, że to będzie horror, więc tak naprawdę ludzie powinni się spodziewać tego, że tutaj się będą działy rzeczy, których na co dzień <laughs> nie spotykamy. To kolejna książka Marty, która mnie utwierdza w tym, że ja będę cały czas czekać na coraz to kolejne jej książki. Tak naprawdę w tym momencie dziękuję samej sobie, że po Muchomorach w cukrze, które mnie zawiodły, tak jak już mówiłam, w tym filmie pewnie też już wspominałam o tym kilka razy. Jestem bardzo zadowolona właśnie, że mimo że na tamtej książce się zawiodłam, to sięgałam po kolejne książki Marty, bo już właśnie przy nocnych godzinach była ta poprawa. Dostałam to, czego oczekiwałam i tak samo jest w przypadku Wakacji pod morzem jak dotąd. Myślę, że ostatnie sześćdziesiąt stron nie jest w stanie zepsuć mojej ogólnej opinii na temat tej książki. Jeszcze myślę, że może się tutaj dosyć dużo wydarzyć. Jestem bardzo tego ciekawa, jak to się rozwinie. Bardzo doceniam to zainspirowanie wątkiem głównym z Koraliny, bo Koralinę ja uwielbiam, to jest jedna z najlepszych bajek mojego dzieciństwa i ja uwielbiam takie dziwne rzeczy. Zauważyłam tutaj również podobieństwo tego głównego aspektu paranormalnego z tym przedstawionym na przykład w serialu Stranger Things, który też uwielbiam, więc tym bardziej ta książka mi się niesamowicie podoba i na pewno za chwilę ją dokończę. Myślę, że warto tutaj również w tym przypadku wspomnieć, że przez większość przebiegu fabuły tak naprawdę nie dzieje się aż tak wiele, ale Marta pisze w taki sposób, że ja chcę czytać dalej, że to mnie pochłania, to mnie wciąga i ja przewracam stronę za stroną, nawet nie zauważając, że czasami czytam o takich zwyczajnych rzeczach, że tak naprawdę przez większość tej książki nie ma jakichś nie wiadomo jakich niesamowitych wydarzeń, a jednak mimo wszystko ja cały czas czytam i jestem pochłonięta. Dopiero gdzieś chyba w połowie zaczynają się dziać takie grubsze rzeczy. Jeśli chodzi o wątek matki głównej bohaterki, to nie myliłam się i tak jak na samym początku wspominałam, że na pewno to nie wspominanie o przyczynie zapadnięcia przez nią w śpiączkę nie jest przypadkowe i ma głębsze znaczenie, głównie jeśli chodzi o postrzeganie tego wydarzenia po prostu w umyśle Leo. Myślę, że również punktem dosyć istotnym w mojej całej recenzji jest fakt, że wczoraj czytałam tę książkę do trzeciej w nocy, nawet się nie zorientowałam, kiedy przeczytałam jednym ciągiem sto pięćdziesiąt stron, a wy już doskonale wiecie, że ja od jakiegoś czasu nie jestem w stanie zerwać nocki dla czytania książki, a tutaj w tym przypadku Marta stosuje takie zabiegi na końcu rozdziału. Zwłaszcza e, na przykład stwierdziłam, że do, czytam sobie ten jeden rozdział jeszcze do końca i pójdę po prostu spać, bo już mi się oczy zamykały, ale rozdział skończył się słowami w stylu: Poszli gdzieś tam, ale nie wiedzieli, co jeszcze miało za chwilę nadejść. No to ja stwierdziłam, że jak ja mam tego nie doczytać, no i zaczęłam <laughs> finalnie czytać dalej i nie mogłam się od tego oderwać. I wykorzystałam sytuację, kiedy był taki zastój fabularny przez chwilę i po prostu wtedy poszłam spać, ale myślę, że w moim przypadku to jest wystarczające w tej recenzji, że ja byłam w stanie nie spać wtedy, kiedy chciałam spać dla tej książki. W tym momencie idę jeszcze doczytać te ostatnie sześćdziesiąt stron i niedługo wrócę z taką już pełną ogólną recenzją.
Przychodzę do Was już z takimi całościowymi wrażeniami po skończeniu Wakacji pod morzem. W sumie tak szczerze tego zakończenia się trochę spodziewałam. Tak naprawdę nie uwolniło niczego takiego w moim umyśle, co by sprawiło, że byłabym niesamowicie zaszokowana, że siedziałabym na przykład z otwartymi ustami i nie dowierzałabym. Chciałam takiego zakończenia. Chciałam, żeby to zakończenie było nawet czarne, tak jak wiecie już z początku filmu, no bo jednak chciałam być rozwalona na kawałki po tej książce. Oczekiwałam, że to zakończenie naprawdę mnie wbije w fotel, ale inne rzeczy, które na przykład przy Muchomorach w cukrze mnie zawiodły, tutaj mnie usatysfakcjonowały. Na przykład właśnie ta oniryczność, to trzymanie tego napięcia, te dziwne rzeczy, które się zdarzały w trakcie książki. No, tak jak już wcześniej wspominałam, ta książka nie jest przepełniona w środku jakimiś przewrotami fabularnymi, ale na pewno wprawia czytelnika właśnie w takie poczucie, że coś się za chwilę wydarzy, że tutaj się stała jedna mała, nawet dziwna rzecz, ale jak sobie wyobrazimy, że my bylibyśmy świadkami tego wydarzenia, no to na pewno jeszcze dodatkowo można sobie w ten sposób samemu troszeczkę pomóc uzyskać ten taki niepokojący nastrój. Tutaj, nie wiem, chyba wcześniej nie wspominałam, jest nawiązanie do melodii Mgieł Dziennych, więc jeśli ktoś nie czytał, no to tutaj jest spoiler bardzo duży. Nie czytałam melodii Mgieł Dziennych i chyba nie zamierzam, ale domyśliłam się, że to o to chodziło, jak przeczytałam ten fragment, ale myślę, że tutaj w tej książce to rozwiązanie tej zagadki, dlaczego te dziwne rzeczy właśnie mają tutaj miejsce, w tej książce z tych wszystkich Marty Bijan, które do tej pory czytałam, podobało mi się najbardziej. Bo było to przedstawione w taki sposób, że to nabierało sensu. To znaczy, to jest absurdalne, oczywiście, ale patrząc na to, że to jest horror i, i taki był tego zamiar, taki był zamysł, no to jednak ta złożoność tego problemu zyskiwała z czasem na wiarygodności i prawdopodobności. W rzeczywistości, wiadomo, to nie ma racji bytu, ale w przypadku tej książki, która z założenia miała być horrorem, to naprawdę um, mnie bardzo zaangażowało i bardzo mi się podoba, naprawdę. Ja
Sięgając po tę książkę, też oczywiście byłam nastawiona bardzo pozytywnie do niej i, i też oczekiwałam tego, ale myślałam, że no nie wiem, czy to sprosta moim oczekiwaniom, a jednak tak się stało. Dodatkowo tutaj również pojawia się bardzo dużo trafnych myśli, z którymi czytelnik może się utożsamić i zakładam, że większość osób, nawet jeżeli się nie zgodzi ze wszystkim, co jest w tej książce zawarte, to zgodzi się chociażby z tą nawet mniejszą częścią, bo jednak ta książka, ogólnie książki Marty Bijan, często podejmują takie tematy w tej narracji pierwszoosobowej głównego bohatera, które myślę, że większość ludzi w swojej głowie czasami rozważa, więc myślę, że na pewno to również będzie taka literacka przeprawa na tej płaszczyźnie utożsamiania się po prostu z głównymi bohaterami. Była to na pewno lektura przyjemna, angażująca. Może właśnie nie działo się aż tak dużo w trakcie czytania tej książki, ale ma ona w sobie coś takiego, że właśnie przyciąga jak magnes, więc na pewno mogę Wam ją polecić. Możecie sprawdzić, czy będzie ona dla Was dobra i czy jakoś tam w jakiś sposób trafi w Waszą duszę i, i Was też pochłonie. A nawet jeśli może nie trafi do Was to zakończenie, ten cały zamysł tego paranormalnego wątku, no to myślę, że na pewno te takie kwestie życiowe, które dotyczą nas tak naprawdę na co dzień, mogą w jakiś sposób do Was trafić i, i myślę, że wiele osób może znaleźć w tej książce coś podobnego, co spotkało go w tym życiu, może poczuć takie zrozumienie y, bijące z kart tej książki, więc myślę, że dam tej książce może cztery gwiazdki, trzy siedemdziesiąt pięć. Jeszcze się zastanowię, ale niżej niż trzy siedemdziesiąt pięć nie zostanie. W moim przypadku trzy siedemdziesiąt pięć to jest bardzo dobra ocena dla książki. Dawajcie znać, czy czytaliście już Wakacje pod morzem, czy może macie je w najbliższych planach, czy może w ogóle nie zamierzacie sięgnąć po tę pozycję. I mam nadzieję, że chociaż co niektórych z Was zachęciłam tą moją dzisiejszą recenzją do sięgnięcia po tę książkę. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.